Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witamy serdecznie obchodów Dnia Zwycięstwa. To dzień, w którym wspominamy zakończenie II wojny światowej w Europie i oddajemy hołd wszystkim, którzy walczyli o wolność i pokój. Nasze myśli kierujemy do bohaterów, których czyny zapisane są na kartach historii. Ich ofiara jest nieoceniona, a my jesteśmy zobowiązani do jej upamiętnienia.
Symbolicznym miejscem wybuchu II wojny światowej jest dla świata polska składnica wojskowa na Westerplatte, którą wczesnym rankiem 1 września 1939 roku o godzinie 4:45 ostrzelał niemiecki pancernik Schleswig-Holstein. Pomimo bohaterskiej walki ponieśliśmy we wrześniu klęskę i rozpoczął się blisko sześcioletni okres okupacji hitlerowskiej na ziemiach polskich.
Ze spuszczoną głową, powoli, idzie żołnierz w niemieckiej niewoli. Dudnią drogi, ciągną obce wojska, a nad nimi złota jesień polska. Przysiadł żołnierz pod brzozą u drogi, opatruje obolałe nogi. Jego pułk rozbili pod Rawą, a on bił się, a on bił się krwawo. Szedł z bagnetem na czołgi żelazne, ale przeszły, zdeptały na miazgę. Pod Warszawą dał ostatni wystrzał, a potem szedł z ruiny przez zgliszcze.
Jego dom podpalili Niemcy, a on nie ma broni, on się nie mści. Hej ty brzozo, hej ty brzozo płaczko, smutno szumisz nad jego tułaczką. Opłakujesz i armię rozbitą, i złe losy, i Rzeczpospolitą. Siedzi żołnierz ze spuszczoną głową, zasłuchany w tę brzozową skargę, bez broni, bez orła na czapce, bezdomny na ziemi matce.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożółk, wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdy się ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochtem trwóg, przemierzyłeś po omacku najwstydliwszy z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło?
Szanowni Państwo, dziś obchodzimy Narodowy Dzień Zwycięstwa. Dzień, który upamiętnia zakończenie II wojny światowej w Europie. Mija dokładnie 80 lat od tamtej historycznej nocy z 8 na 9 maja 1945 roku, kiedy to w kwaterze głównej alianckich wojsk w Berlinie przedstawiciele Niemiec podpisali akt bezwarunkowej kapitulacji. Sygnatariuszami zwycięstwa były cztery potęgi alianckie: Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja oraz Związek Radziecki. Choć wojna wciąż trwała na Dalekim Wschodzie, Europa mogła wreszcie odetchnąć na moment po największym konflikcie w historii kontynentu. Tylko po to, by zmierzyć się z ogromnym bólem, żałobą i świadomością strat oraz kolejnymi represjami. Dla Polski zakończenie wojny nie przyniosło pełnej wolności. Nasz kraj przez 6 długich lat, niszczony przez dwóch okupantów, poniósł olbrzymie straty. Utraciliśmy ponad 6 milionów obywateli, czyli blisko 1/5 społeczeństwa. Ludzie ginęli nie tylko na frontach, ale również w egzekucjach, obozach koncentracyjnych, łagrach, na Syberii, w trakcie pacyfikacji i w trakcie przesiedleń. Miliony Polaków zostało zmuszonych do opuszczenia domów, wywiezieni na roboty przymusowe do III Rzeszy albo zesłani w głąb Związku Radzieckiego. Wielu z nich już nigdy nie powróciło. Po wojnie granice naszej ojczyzny zostały przesunięte, utraciliśmy Kresy Wschodnie, a w ich miejsce zyskaliśmy tak zwane ziemie odzyskane. W tamtym czasie Dzierżoniów stał się miejscem zamieszkania dla ludzi przebywających w okolicznej filii Gross-Rosen, Sportschule, znajdującej się na pograniczu Bielawy, Pieszyc i właśnie Dzierżoniowa. Koniec wojny wyznaczył więc rozpoczęcie osiedlania się na tych ziemiach i tworzenia skupisk osób pochodzenia żydowskiego, a także całkowicie nowy początek. Początek odbudowy, ale też nową formę zniewolenia, tym razem pod dominacją Związku Radzieckiego. Dla wielu żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego walka się nie skończyła. Z okupantem niemieckim zamienionym na sowieckiego bronili idei suwerennego państwa aż do śmierci, często w zapomnieniu, bez grobu i bez pomnika. Dziś, 80 lat w przód, wciąż musimy pamiętać o tej tragicznej lekcji historii. Składamy hołd wszystkim, którzy oddali życie w imię wolności, nie tylko w czasie II wojny światowej, ale także w późniejszych walkach o niezależność i godność. Patrzymy też na współczesność. Wojna znów wróciła do Europy. Ukraina walczy o swoje istnienie, a świat wstrzymuje oddech, obserwując kolejne konflikty na Bliskim Wschodzie, w Afryce, w wielu miejscach, gdzie wciąż giną niewinni ludzie. Nie zapominajmy, że pokój nie jest dany raz na zawsze. Naszym obowiązkiem wobec przeszłości i przyszłości jest pielęgnowanie pamięci i budowanie świata, w którym zwycięża solidarność, a nie przemoc.
Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić. O blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi? Elka miała tylko 9 lat. Tamten wrzesień zburzył Elce świat. Kulki z piasku w bomby pozamieniał, uśmiech w grymas bólu i cierpienia. Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi? Tata wyszedł i nigdy nie wrócił. Mama opatruje rannych ludzi. Bomby spadają na stolicę. Elka dźwiga tajemnicę. Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nigdy nie znudzi? Czy wojna jest dla dziewczyn? Czy wojna jest dla dzieci? Czy wojna jest dla ludzi? Czy wojna się światu nie znudzi? Ta dzielna dziewczyna, ta Elka, ta mała, odważna harcerka.